Okej. Podkład muszę włączyć. Zobaczył ją tak bardzo blisko, tak naturalnie przepiękną Lili i zapamiętał kolor wszystko. Już zakochany był, tak zakochany był, na jego oczach było olśnienie, kolory barwy i jej odcienie, i jeszcze ta obietnica dana. Ja namaluję Lili dzień. Szarawy świat odejdzie szybko, bo leci z nieba kolorowy pył, pozwoli wiatrem spadał nisko. Zaczarowany był, zaczarowany był, oko jej radością, zauroczenie w kolorowych słów i poza jego świadomością. Odwagę dano mu, żeby do Lili mówił jedno. Ja namaluję ci twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem pokoloruję na niebiesko, za mnie powinna na róż. Ja namaluję ci twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem pokoloruję na niebiesko, za nie wiem na róż. Miliard nowych gwiazd na niebie, miliony wierszy, które znała już, tysiące barw, gdzie ona drzemie, i parę złotych róż, i kilka białych róż, została wszystko za jej spóźnienie, za mały dotyk przypadkowych róż, to wszystko jest, nie jest jej marzeniem. I nie powiedziała mu, żeby do Lili mówił jedno. Ja namaluję ci twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, za mnie widzę na róż. Ja namaluję ci twoją ręką, na ziemi pojawi się cud. Dotykiem koloruję na niebiesko, za mnie widzę na róż. Dzięki.